Witam wszystkich serdecznie spod znaku Bliźniąt na Waszym czytaniu na sierpień 2025. Przetasuję sobie kartę dla pewności, że tu nikogo nie oszukuję i nie czytam ułożonych kart. <laughs> Także moi drodzy, bliźnięta, sierpień 2025. Zobaczmy, co się będzie u Was działo, co odchodzi do przeszłości, co w zdrowiu, co w związkach, co dla singli. Zobaczymy, co nam wypadnie na stół. Także dobrze, bliźnięta, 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 ok, co w związkach, bliźnięta, bliźnięta, co odchodzi do przeszłości, aha, co tutaj przyjdzie, ok, co w zdrowiu, dobra. Wow, bliźnięta, macie Asa Pentakli na miesiąc sierpień. Także co tu jest? Będziecie, tak, ogólnie mówiąc, to będzie taka emocjonalna stabilność w sierpniu. To się pokazuje dla Was. Niektórzy mogą zyskać coś finansowo, albo zainwestować w coś, albo no dosłownie coś kupić sobie i po prostu zyskacie na tym jeszcze. Także jest szczęście, jest rozpoznawalność, jest sukces. Wow, no naprawdę fajna energia miesiąca się Wam pokazuje. To są jakieś nowości, to są jakieś nowe projekty. Także jeżeli w coś chcecie zainwestować, a na pewno mi się wydaje z taką kartą, to na pewno bliźniaki będą chciały zainwestować lub też do Was oferta przyjdzie jakaś, tak, finansowa w tym miesiącu. Coś zainwestujecie i to się uda. To ma prawo się udać, patrząc na to, co tutaj widzę. Ale przejdźmy do czytania. Macie na ten miesiąc tutaj rycerza kielichów, trójka mieczy, ósemka buław i siódemka monet. Co odchodzi, to mamy diabła i szóstkę kielichów. Czyli tak, ten przełom miesiąca z tego, co odchodzi i to, co się zaczyna, no to tak, moi drodzy, co dla niektórych, to może właśnie zostawiliście jakąś toksyczną znajomość, relację. Wiem, że zawsze ludzie, wszyscy, którzy czytają karty, mówią, że szóstka kielichów to dom rodzinny i w ogóle, ale nie tylko. Ja bym powiedziała, że jeśli na przykład tworzyliśmy związek dość długo, to też on się staje dla nas taką rodziną, czymś długoletnim, wieloletnim, z kim znaliśmy się przez dłuższy czas. Niestety te osoby obok diabła pokazują się toksyczne i to odchodzi do przeszłości, czyli bliźniaki. Zostawiacie albo toksyczny związek, albo może toksyczne właśnie relacje rodzinne za sobą. To już idzie papa. Dla Was miesiąc się zaczyna, że Może co niektórzy będą przechodzili przemiany uczuciowe, no jak najbardziej, bo jeśli odchodzi taki toksyczny związek czy toksyczna relacja do przeszłości i wy macie tutaj od razu obok rycerza kielichów, <laughs> przepraszam, mam karty po angielsku i próbuję je tłumaczyć w głowie jednocześnie, więc się przycinam <laughs> trochę przy tłumaczeniu, ale jest rycerz kielichów i trójka monet, nie monet, mieczy, trójka mieczy. To dla mnie to tak wygląda, jak jest taka przemiana uczuciowa, która oczyszcza to wasze zranione serce, czyli to, co było toksyczne i odchodzi, co was bardzo zraniło, przez co cierpieliście, to wy w sierpniu staracie się to oczyścić i transformować. Chcecie wyjść z uczuciami do kogoś, być może ktoś jest obok was, kto będzie chciał wam oferować te uczucia, albo sami sobie po prostu oferujecie te uczucia. Otaczacie się opieką, miłością, niekoniecznie skacząc w drugi związek od razu po tym. Chociaż patrząc na miłość, to zaraz wam tu powiem, co wypadło. <laughs> Być może co niektórzy mogą chcieć skoczyć w związek, może kogoś poznacie właśnie. Ale dobrze, wróćmy po kolei, co tu jest. Także mamy tego rycerza kielichów i trójkę mieczy. Kochani, to jest wyzwolenie się, oczyszczenie. Koniec po prostu okresu takiego cierpienia, okay? Niepewności, zranienia. To wszystko jakby już zaczyna odchodzić do przeszłości i bardzo mnie to cieszy, że widzę te karty bliżej tej przeszłości, która tam odchodzi, niż przyszłości. Bo w przyszłości co niektórzy tutaj mogą, i to już w sierpniu właśnie, wysyłać do siebie wiadomości, czyli jakieś wiadomości, jakieś działania, jakieś nieśmiałe pierwsze kroki z tym rycerzem kielichów. Mówię to pod względem miłości, no bo ja taką energię widzę, kochani, nie będę naginać tego na siłę, że o, nie wiem, w pracy. No to, ale chociaż może ktoś w pracy kogoś poznać, to też nie jest powiedziane. Jeżeli chcecie przylepić to do pracy, to też nie ma problemu, można to przylepić do pracy, że poznajecie kogoś w pracy, kogoś, kto Wam chce wyjść z ofertą uczuciową, co powoduje oczyszczenie ran przeszłości. Może być dużo wiadomości, czekanie też na odpisanie na te wiadomości, jest wymiana po prostu, jest dużo działania, może się pojawić właśnie jakieś namiętne uczucie i w ogóle zmierzenie się ze wszystkim, bo jak jest ten as pentakli i ósemka buław, no to mogą przyjść do Was pozytywne wiadomości z jakąś ofertą. Jeśli coś zainwestujecie, te wiadomości do Was przyjdą, jest pozytywnie. No i jest siódemka pentakli, która mówi o cierpliwości i czekaniu, czyli bądźcie cierpliwi, musicie być cierpliwi w tym miesiącu, czyli chodzi o cierpliwość u bliźniąt. Musicie być cierpliwi, albo wy jesteście bardzo cierpliwi względem kogoś. Delikatnie podejmujecie nowe kroki, ale jednocześnie też oczyszczacie przeszłość, czyli ból tego, co was zraniło. Ewidentnie są wiadomości i wymiana Jest komunikacja internetowa, no może listowna, może ktoś jest jeszcze romantyczny i wysyła listy po starodawnemu, dlaczego nie? Ale jest komunikacja. No i jest czekanie, jest inwestycja, naprawdę jest inwestycja i wymagana jest cierpliwość i trochę czekania na te plony, które do Was przyjdą. Pod względem miłości, no już zdradziłam trochę, że może tu być nowa miłość, zresztą patrząc na całą tą wibrację miesiąca już początkową, że jest ta oferta miłosna, ta uczuciowa i to oczyszczenie z tych ran przeszłości, no to w miłości pokazuje się dwójka kielichów. Ktoś może poznać swoją bratnią duszę, bliźniaczy płomień, no po prostu osobę, która jest Wam pisana, więc może kogoś takiego macie, może oferujecie emocje komuś takiemu, planujecie coś względem tego, przepraszam. I jest, czemu planujecie? No bo jest dwójka buław, jest dziewiątka też kielichów, która mówi o stabilizacji i spełnieniu, ale też jest z jakiegoś powodu dziesiątka mieczy. Więc dla mnie, ja bym powiedziała tak, że może gdzieś jeszcze jedną nogą w tym sierpniu będziecie trochę odczuwać to cierpienie tego, co było. Ale że jest to dziesiątka mieczy, to ono już kończy, to jest zakończenie. To jest zakończenie tych kłopotów, zakończenie tego cierpienia i bólu. I jak uda Wam się już to gdzieś przerobić i oczyścić w tym sierpniu, to właśnie pozwolicie sobie na tą relację, na tą miłość. Dopiero wtedy. Także oczyszczacie, zakończacie, gdzieś w powietrzu <laughs> krążą wiadomości, jakaś wymiana emocjonalna, wymiana z drugą osobą. I może właśnie też dojdziecie do takiego wniosku w sierpniu, że miłość zwycięża wszystko, że jesteśmy tu po to, żeby kochać i być kochanym. Tak, po prostu nabierzecie odwagi. Nabierzecie odwagi do partnerstwa, do kochania, odpuszczacie coś naprawdę toksycznego i okropnego, to odchodzi do przeszłości. Mieliście naprawdę ciężkie chwile, jeśli chodzi o związki i o relacje i niekoniecznie muszą być romantyczne, no mogły być, nie wiem, nawet jeśli pod aspektem pracy, to może współpracownicy byli jacyś toksyczni, latami z nimi pracowaliście i to odchodzi i teraz gdzieś się otwieracie na nowo. Może co dla niektórych przyjść awans, jak najbardziej, z asem pentakli, także te wiadomości przyjdą pozytywne, przyjdzie do Was ta oferta. Zalecane jest, żeby troszeczkę poczekać cierpliwie.
I co tutaj jeszcze? W związkach stałych, no to jeżeli były jakieś właśnie kłótnie, toksyczne rzeczy, one odchodzą do przeszłości, to już jest koniec tych nieprzyjemnych rzeczy, zechcecie się skoncentrować na sobie i na wymianie uczuć. Następuje to takie pocieszenie, koniec konfliktów, no i poprawa w ogóle w uczuciach, jeżeli było coś nie tak. Co do Was idzie, to tutaj jest Paź Pentakli oraz Pustelnik, czyli tak, raz, że co dla niektórych pierwsze, co mi się rzuca, to chęć zdobywania wiedzy albo też zainwestowania w coś nowego, czyli może jakiś kurs, może się czegoś uczycie i będziecie zagłębiać Waszą duchowość. Sprawy duchowe się tutaj pokazują. Ale również jest też Paź Pentakli, czyli coś świeżego, coś młodego, coś chcecie zainwestować, coś będziecie chcieli zaczynać nowego, coś, takie małe kroki, te młode kroki jakby, tak, pierwsze do inwestycji. I może to być też wibracja tego, że Wy podchodzicie do tego małymi krokami, do tej oferty, która do Was przyjdzie, duża, czy ta możliwość inwestycji dużej, Wy będziecie bardzo ostrożni, tak? Czyli coś, o czym nie wiecie, to będziecie starali się być bardzo ostrożni do tego, co będziecie chcieli rozpocząć. Co jeszcze? Chodzi też co dla niektórych o to, aby wyciszyć swoje emocje. Czyli takie wyciszenie emocji, zagłębienie się w duchowość pomoże Wam właśnie znaleźć rozwiązanie i podjąć ten pierwszy krok w tej inwestycji, w rozpoczęciu czegoś nowego. Jeśli chodzi o zdrowie, no to pokazuje się tutaj, żebyście zadbali o swoje właśnie emocje, czyli no cały czas tutaj jakby chyba ten miesiąc będzie dla Was takim odpuszczaniem toksyn, wszystko co było niezdrowe dla Was, będziecie się koncentrowali właśnie na tym oczyszczeniu, ale też na uduchowieniu. I chodzi o psychikę, <laughs> jak to mówię, chodzi mi o psychikę, że to wyciszenie umysłu, tak, bo mogą Wami szargać emocje, tak, to serducho i w ogóle. Też co niektórzy powinni pić więcej wody, może jakieś sprawy właśnie nawadniania gospodarki naszego zdrowia i więcej może sportu, kochani, co do tego zdrowia.
Zwróciłabym uwagę właśnie na to. No to tyle dla bliźniąt. Miesiąc widzę oczyszczający, pozytywny, nieśmiałe pierwsze kroki uczuciowe, a jeżeli było coś złego, to to odchodzi do przeszłości i wy się koncentrujecie po prostu na tej stabilizacji, na osiągnięciu stabilizacji. I jest zdecydowanie jakaś oferta dla was i inwestycja, będą jakieś pozytywne wiadomości. Także moi drodzy, pozdrawiam, trzymajcie się, miłego miesiąca i do usłyszenia. Cześć.